Witam serdecznie, z tej strony Cezary, Wędkarstwo kropka p l. Szybki wypad po pracy. Jest godzina, można powiedzieć, już dwudziesta, słoneczko zachodzi. Postanowiłem bardzo szybko wyskoczyć nad wodę ze spinningiem i pomachać. Twitch, tylko ten kolor dzisiaj. No i zaczynamy. Ogień, bo mało czasu. Zapraszam do subskrypcji i miłego oglądania. Mam nadzieję, że będą rybki. Siedzi, siedzi pierwszy. Co to jest? Maluch. A już myślałem, że będzie coś ciut, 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 ciut większego. A to maluch. No, spokój się. Zaraz mi kotwicę jeszcze zapodasz w palce. O, zapięty ładnie. Tutaj przydziabał. Odpuść kotwicę. O. To jeszcze ten puść hak. O. O. Taki niunio. Pierwszy szybkiego wypadu. O ty skubany wariacie. Nie liczy się wielkość, liczy się, że jest. Honor uratowany. Ale uderzenie. Ale to znowu maluch. Ale uderzył fajnie. No w sumie fajne uderzenie było. Normalnie pierwszy raz poczułem na Twitchu, jak uderzył szczupak. Wcześniej to zazwyczaj to było tylko przytrzymanie. A tutaj już był strzał.
Jak ty tutaj masz, zawsze się zapinają za dwa, na dwie kotwice. I często się zapina właśnie tutaj. O. Nie bardzo chce mi się wkładać palce do pyska. O. O. Taki czterdziestak myślę. O. O, jeszcze mnie chlapał wziął. Całego. Ale przy brzegu walnął. Skórkojad. Przy samiutkim brzegu, pod samymi nogami brałem. Poczułem tylko odciągnięcie. Przypuszczam, że już nie tyknie ten, ale może jak drugi rzut i było drugie branie. Może tu jeszcze wyjdzie jakiś. Jeszcze jeden rzut w to miejsce, tylko bliżej brzegu.
Jeszcze na domiar złego komary zaczęły się gryźć. Dobra. To jest... To jest bardzo fajna zatoka. Często mi wychodziły z niej szczupaki. Także trzeba spróbować. A, był. Uderzył. Siedzi. Ale to nie będzie znowu duży. Znowu malec. Ale to był tylko odjazd szybki. O. O. O, maluszek. Tędy odpłyniesz? <laughs> Stanął sobie przy brzegu i se stoi. Skubaniec.
No i ostatni rzut i trzeba uciekać, bo już coraz ciemniej. Zobaczymy, czy ostatni rzut może da jakiś puk, czy ogólnie coś, bo w tym miejscu też czasami wchodziły mi jakieś tam szczupaczki. Na razie nic, już więcej niż połowę przeciągnąłem. No nic z tego. No jednak jeszcze jeden rzut. <laughs> Ostatnie rzuty. Zawsze. Jeszcze się namyśli, że jeszcze może w tą stronę spróbować. O, jak zawsze, jak widzieliście, do Twitcha stosuję takie szybkie szarpnięcia wędką. No to coś się spławia fajnie pod brzegiem. Żeby ten wobler dostał takich delikatnych wygibasów. Na tym to polega. No może jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Namyśliło mi się, że z tej strony podejdę i rzucę tutaj ten... I rzucę krzaki. Zaraz. O.
No i dobra. Lecimy do samochodu. No i szybki wypad, szybkie małe ryby. Godzina ze spinningiem nad zbiornikiem, trzy skróty. Mm, dla rozerwania się i zabicia czasu bardzo fajna sprawa. Eee, dobra, tyle z dzisiaj. Oczywiście chciałbym Was zaprosić, już jutro będziecie mieli film, w którym będzie można wygrać jakieś tam fajne przynęty. Wspólnie razem z Kaszub Bites będziemy organizować konkurs, ale to już jutro. Także zapraszam do subskrypcji, bo będzie to konkurs tylko i wyłącznie dla subskrybentów. No i do zobaczenia na następnym materiale. Na konkursowym, a później jeszcze, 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 jeszcze będzie dużo, dużo filmów. Trzymajcie się, hej!